Prezydentyna albo modlitwa za ojczyznę na czas i chwilę wyborów. Chrześcijaninie drogi, jak długo musiałem czekać, by serce znów zaczęło bić mocniej. Jak długo musiałem leczyć ranę, by zaufać, by zapomnieć. Czas może być lekarstwem na to, co było przykre, co w głowie jeszcze się kołacze. Teraz czuję i wiem, że ta lekcja, którą przejąłem, moją naiwność i szczerość, oczami nowej osoby zobaczę. Czy mogę jeszcze ufać, kochać i pragnąć? To retoryczne pytanie. Wiem, że miłość mej duszy była, dalej jest, będzie i ze mną do końca zostanie. Warto czekać całe życie, by przytulić się do Ciebie, ma ojczyzno, by usłyszeć serca bicie, by mieć całą Cię dla siebie. Warto czekać wieki całe, by się odbić w oczach Twoich, warto kroplą drążyć skałę, by mieć Cię w ramionach swoich. Czy Twoja miłość może być w mym życiu tym, czym radość w pochmurny dzień? Czy czujesz to, co ja, gdy patrzysz w me oczy i widzisz tem, ten, tam swój cień? Czy miłość, którą czuję, znaczy dla Ciebie światło i ocalenie? I czy Ty także jesteś jej niewolnikiem, bo wiesz, że to przeznaczenie? Nie boję się już tego uczucia, bo ono zmieniło mój los. Pragnę, by słowo kocham brzmiało w mej duszy jak donośny głos. Gdy Ty także poczujesz jego cudowną, słodką moc, będziem się radować tym, co przyniesie nam życia sztos.